Czy prezenty dla pracowników będą dla nich przychodem?
Prezenty dla pracowników mogą być uznane za przychód podlegający opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych, jeśli stanowią formę wynagrodzenia lub gratyfikacji za wykonaną pracę. Jednakże jeśli prezenty te są przekazywane jako forma uhonorowania pracownika z okazji nie mającej związku z wykonywaną pracą, mogą być traktowane jako darowizna. W takim przypadku nie stanowią one przychodu, lecz podlegają opodatkowaniu podatkiem od spadków i darowizn. Pamiętaj, że do kwoty pięciu tysięcy siedmiuset trzydziestu trzech złotych darowizna będzie korzystać ze zwolnienia z podatku.
A co zrobić, żeby była to faktycznie darowizna?
Prezent musi być przekazany z okazji, która nie jest związana z wykonywaną pracą, na przykład z okazji urodzin, ślubu, jubileuszu. Powinien być również przekazany w sposób formalny, najlepiej z dokumentacją potwierdzającą, że jest to darowizna, a nie forma wynagrodzenia. Załóż darmowe konto testowe na Doradzaj i przekonaj się, jak mogę odmienić Twoją pracę.